Yo, siemanko, z tej strony Łatkapl. Z początku chciałabym przeprosić, że o tej godzinie wam film właśnie wstawiłam, ale rano weny nie miałam, nie wiedziałam, co nagrać, a że właśnie niedawno moja mama wróciła z Wrocławia, więc chcę wam pokazać, co mi kupiła w sumie. No dobra, to może przechodzimy, <laughs> bo jeszcze nie wiem, co gadać na wstępie. Pierwszą rzeczą to jest taki szklany kotek. On przypomina takiego kotka z kolonii, którego nazywam Karmelek. Ten kot trochę mi go przypomina przez to, że jest taki no, karmelkowy. No, ładny jest, on jest szklany, więc mam nadzieję, że mu się nie stłucze. Jak już mówiłam, to wszystko jest z Wrocławia. To jest taki ładny kotek. No i się z niego cieszę. Będę miała co postawić na parapecie, albo gdzieś jeszcze, nie wiem jeszcze gdzie. No po prostu jest ładny. Ma białe, ładne, właśnie niebieskie oczka. No sobie czerwony albo różowy, nie wiem. On wygląda, jakby był czerwony. Białe usteczka. W takiej pozycji kociego grzbietu trochę, bym szczerze powiedziała, albo warującego psa, jak to woli. Ładny jest. Co dziwne, że przez to szkło to się wydaje, jakby był zielony. Bo niebieski razem z żółtym to jest taki zielony. No, tak z spodu to wygląda. I śmiesznie trochę. Drugą rzeczą to jest taki brylok takiego krasnoluda na koniu. To napisane Polska, Wrocław. Nie wiem, czy będzie widać. O, Polska, Wrocław. Ten koń jest ładny, taki bryloczek. Być może go powieszę do kluczy. Ładny konik w ogóle, poza tym ładnie to w sumie wygląda. No, ładny koń, taki w zbrojce. Trzecią i ostatnią rzeczą jest to taka książka z Ninjago, bracia z Spinjitzu. Tu mamy Łuj Garmadonowi. To nie bawi, bo ten Garmadon w ogóle nie wygląda jak Garmadon z serialu, z filmu. No tu są wszystkie te rozdziały. Kot. Ona się nazywa Klątwa Kociego Oka. Jest ich więcej. Tak sobie wygląda. No i też jest fajna taka książeczka. Będę miała co czytać. Zaraz po książce Hollyweb wróci Alfiku. Więc to byłoby na tyle. I pod koniec filmiku właśnie teraz zobaczycie zdjęcia tych rzeczy. No więc do zobaczenia w kolejnym odcinku.